To opowiadam w kategoriach cudu, bo jak komuś mówię, że tam piętnaście lat mi darowali w banku spłaty kredytu we frankach, to wszyscy mówią: Boże, jak? Myślałam, że po prostu wszystko stracę, że będę musiała też oddać swoje mieszkanie do banku, że nie dam rady wypłacać tych rat, utrzymywać się z mojej pensji. Tak mi się też złożyło, że mogłam w swojej pracy, dostałam dwie podwyżki i dodatkowo mogłam jeszcze brać sobie nadgodziny, takie dyżury, więc dużo pracowałam. W pewnym momencie wyszła jakaś taka ustawa, która mówiła, że te umowy zawarte są nieprawidłowe i że można ubiegać się o takie jak gdyby odszkodowanie od banku albo o przewalutowanie. No i prawnik mi powiedział, że faktycznie ta umowa w świetle danych przepisów, które obowiązują teraz, ona jest nieprawidłowa i że możemy zawalczyć o to, żeby bank oddał mi tę tą różnicę taką jak gdyby franki a złotówki. W pewnym momencie bank mi zaproponował ugodę, że nie oddadzą mi takiej kwoty, ale to będzie tak, że ja trochę odpuszczę, oni trochę mi darują i w sumie podpisujemy umowę i nie mam kredytu. W listopadzie tamtego roku podpisałam taką umowę i nie mam kredytu mieszkaniowego, a uwierz mi, młody człowieku, jest to ogromna wolność pod różnymi względami finansowymi. To jest zupełnie inne, inne życie, jeżeli się nie ma takiego bata nad sobą, że musisz co miesiąc, czy pieniążki będą, czy pieniążków nie będzie na koncie, to i ty tak musisz spłacić. Pan Bóg tak mi pokierował moją sytuacją finansową, dał mi na swojej drodze dobrych ludzi, że okazało się, że piętnaście lat wcześniej spłaciłam kredyt mieszkaniowy, a uwierz mi, to jest naprawdę sukces.